Wstajemy, wstajemy, wstajemy! Mam nadzieję, że to się nadal rusza. Wow! Nasz wozik nadal jest sprawny! Nie wierzę. O, o troszeczkę przetrącony, no ale solidna maszyna. O, tutaj rzeczywiście amortyzatory wbudowane. No, hardkorowy test to był. Tam nie przejdziemy, już zawalony za nami. No dobra, nie ma nic w takim razie do zabrania, z tego co widzę. Jedynie można jakąś chorobę złapać od moch i zielonych grzybków. Na razie podziękuję. Kto wie, może nas kiedyś jakaś desperacja złapie. Co? Dawaj, dawaj. O, idzie. O, ktoś tutaj był. Znaczy, no, kiedyś. I, I nadal jest. Manierka. Nieużyteczna. Zbita szybko. I co? Nic. Smutno tak trochę. Umrzeć? Nawet twój trup jest nieużyteczny? No dobra. Idziemy dalej. Doładować się przyda. Oho, radioaktywne. Zaraz jakoś dechon dostanę w głowę. Jedziemy dalej. Aha, z rozpędem. Momencik. Chyba trochę źle się czuję. <śmany> Cały czas tak mi migocze. Jeszcze moment. Ja sobie naładuję latarkę, bo coś czuję, że zaraz się przyda. ok Jest Zwarty i gotowy. No, szybko! Тост? Стой, кто идет! Стрелять будем! У нас оружие! Ей-богу, оружие! Лениным клянусь! Да это не ГБ вроде. Форма незнакомая. Может, из наших кто? Глянь, как он стволами обвешен! Не стреляй, братишка! Мы люди мирные! У нас тут женщины, детишки! Нас не трошь, и мы не тронем! <laughs> мы беженцы с Красной Линии! Я тут за старшего! Командовать мне правда неким. Все боеспособные шли другим караваном. На полкилометра впереди. Думали, защитят нас, если что. Не защитили. На них напали. Стрельба, крики. Теперь затихло, но из наших никто не идет. Так что дальше нам пути нет. Назад тоже нельзя. Там настолько расстрел ждет. Ты, я вижу, человек бывалый. Выручь, а? Нет, нечего терять. А детей жалко.

O, ho, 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 ho! Widzę noże! Dzień dobry! No i tak. Trochę amunicji? No, mam amunicję, czyli pieniądze? Więc w zasadzie do obydwu broni mogę kupić. Kupię. O, o, o. No i git. Coś jeszcze? Może sprzedać. Kulki? Nie. Dobra. To dziękuję. Jeszcze broń dodatkowa. Hmm, max noży. Max, max wszystkiego. Dobra, w takim razie ja znikam, dziękuję. Jeszcze broń? Co my tutaj mamy? Nic więcej co bym chciał. Szkoda. Dzień dobry. Może jednak coś masz? O, a to stosuj. O, optyka? Eee, no... Ja w ogóle nie zbliżam. To dlatego, że nie potrzebuję tak naprawdę w shotgunie zbliżania, więc optyki też nie. Celownik za 25 kolimatorowy zwykły. Na no podczerwień jeszcze. Potrzebny mi? Nie. Ten ogranicza widzenie. No właśnie shotgun jest na bliski dystans. Muszę mieć bardzo duży zasięg. Pole widzenia. A moment, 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 jeszcze tutaj? Lufa? Tłumik do strzelby! Niweluje nie rozbłyski częściowo tu mi dźwięk Zmniejszając przy tym rozrzut oh. Ale obniża też prędkość ja pocisków A przez to również zadawane obrażenia No tak No niestety Rozszerzona lufa Zwiększa wydajność strzelb na średnim i dalekim dystansie Zmniejszając rozrzut śrutu Oj tak Ja to wezmę 45 Tak Tak Dziękuję. I tu dostosuj. Co my tutaj mamy? Mamy optykę. To mi właśnie kolimator pasuje. Zbliżenia nie potrzebuję, chociaż mógłbym dzięki temu na średni dystans i trochę dalsze strzelać. Celownik razy dwa. Na podczerwień. Ma to jakiś sens. Ogranicza pola widzenia. Oczywiście. Nie Lufa? O! Zabłysło. To przez to, że słychaliśmy tego. No cóż, tłumik w kałachu? Zmniejsza zadowane obrażenia. To ma sens. W końcu pistoletu nie mogę nosić. Tak. Tak. Co jeszcze? Inne. Wskaźnik laserowy, to mamy. Dziękuję bardzo. Mamy tłumiczek. Mamy tutaj lepszą lufę. No i pięknie. Tam nie przejdziemy z tego co widzę. Ja bym sobie zdjął maskę. Co tam? Cisza. Dobra jada. Powodzenia! Przyda się. Aha pierwszy trup trup za bortą. No to zobaczmy co ma. Nóż, amunicja. Amunicja. którą kupiliśmy już. No i tyle. A to? A, imię. Nie pamiętam jakie dokładnie, a nie potrafię za bardzo teraz tego odczytać. Nie mówiąc już o tym, że nie potrafiłem odczytać wcześniej. Ojej. Cóż. Rosyjski. Cyrillica. Aha.

Zupełnie nic nie mogę zrobić. A! Nic, nawet zmienić broni nie mogę. Co z tobą, Artem? Artem? Rusz się wreszcie No i Nic nie mogę, no to <ścoughs> Cofnijmy się w czasie Dobra, dobra, dobra Oby tym razem było lepiej Тут нет никого. Короче, брате, давайте первый раз выйдем. А я пока. На-на-на-на-на-на-на-на. No, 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 no. Давай, сука, вы не надо... Нет! Нет! Помогите! Заткнись, Заткнись! Штасон. Niej, Ej, karyszuk, a o, Co za wypadek... gdzie? Co jest, to, gdzie ta kobieta? To... ona? Chyba tak... Zdech! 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 Jestem za późno. Ktoś wołał ze złotego. Pan tak? Lubię to. No dobra, tutaj nie ma nic. Ej, nie płonie. Szkoda. No, nie ma nic. Coś tam miałeś? O, noża. No tak, przede wszystkim miał mój nóż. Ale jak ja pożyczam noże, to też zabieram zawsze. Weźmiemy ich po cichu, o ile się uda. <słuch> Ej, coś czerwonego ci lata po głowie. Co, co to może być? Myślałem, że jeszcze się rusza. Co, co prawda, ruszał się. Ups. ups, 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 ups. Jestem w widocznym miejscu. No dobra. Już wyszło na moje i. Ha. Tędy może jakoś uda mi się przejść. No, chyba mnie nie zauważyli. Nie, stał już. Jest tutaj dwóch. Ech, myślałem, że tu coś się ruszyło, ale to tylko krople wody? Przecież... Zaraz. Ja nie mam na sobie maski. <grym> Ладно, ты, тушара дрессированный, нам тоже зайдите, живи пока! Иль их есть? Четыре. Тиле? А, хоба, достаем чимсь. Spokojnie. A A dam radę. Oho! O! Tu już zanurzowany. Co my tutaj mamy? Nic ciekawego? Uch! Ech! Dobra. Amunicji to mam pełnie, przynajmniej z tej Okej Przemknę tym razem w tamtą stronę i załatwię resztę. Już myślałem, że ktoś tutaj jest. Dobra, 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 dobra. Chyba pozostaje mi rzucać. Powinno to być tyle. O, rozwiąż mnie. To sygnał, że tak. Amunicja, amunicja, amunicja. Poczekaj sekundę. Zaraz cię rozwiążę, spokojnie. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk cyk. Ej. Cyk. Jak tu naciskam? to świeci. Tu naciskam i znowu jest noc. Czek, wow. Cyk cyk. Dobra. Pomóżmy mu. Барза, прошу борзакаш. О, спасибо, спасибо, брат. Я думал, все, наших угнали все, детишек, женщин, кто живой остался. Я сейчас, я отгоню эту резину, сможешь проехать. О, oh, сход Если ты за ними пойдешь, у них там ловушка. Я знаю, они говорили на технической, так что ты не спеша, да, не спеша. Dobra. Tunel techniczny. Łapka. Zobaczymy. To reszta. W zwłokach już tam nic nie ma. Okej. Okay. Czyli w takim razie obecnymi potworami są bandyci. O, latareczka. Tutaj też ten trik działa. Proszę bardzo. O, o! Apteczka. No. To jest coś. To co? W taki sposób może być. Przy czym... W sumie może po ciemku powinienem jechać. Skoro pułapkę zostawili. Nie chcę, żeby z daleka mnie zobaczyli od razu. Proszę bardzo. Oni też odpoczywają. Już permanentnie. Co jeszcze są? Klein? Wow. Może coś mają. Radioaktywne. Na to czekałem. To no nie. Znowu zastygłeś? Artemię. Ruchy. Mmm Dobra, w takim razie ja wyjdę już tutaj gdzieś O tak O, Ruszasz się Pięknie Skoro tam jest pułapka, to znaczy, że musimy ich zaskoczyć z kolei nieprzyjemnie robi się zielono albo żółto, zależy jak kto lubi radioaktywność, symulować. Właśnie, yy. szybko mnie to zjeżdża. Dobra. Oczywiście priorytet mają noże. Jak glądną, no, jeśli nie no, pokażą значит тема какая-то. Tak Spokojnie bierz, śpiesz, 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 No. no. Idziesz sprawdzić? Czekam. Tutaj coś się rusza. Z wentylacji. Kible. Słodko. O! Ktoś spisał swój dziennik życia. W kaplicy Dumania. Między nogami Rusztowania Ok, Może tak właśnie gdzieś z tyłu O, o, o! Cześć Coś mu powiedziałem na uszko Tam jest noga, która się rusza Bo cożzy jest dwóch Zmarł przez nogę Bywa? Smutne jest życie bandyty